Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w ten piękny dzionek, jakim jest dzisiaj niedziela. Mamy Wielkanoc, więc każdy w komentarzu może napisać sobie jajko. Zaspamujmy tutaj ten film i samymi waszymi jajkami, jakkolwiek to dziwnie nie brzmi. Ogólnie dzisiaj sobie zagramy w kilka gierek przeglądarkowych, będzie to dosłownie 5 gierek przeglądarkowych wielkanocnych, dlatego już teraz zostaw łapkę w górę, wlatuje intro i jedziemy z odcinkiem. Intro. Pierwszą gierką, jaką dzisiaj sobie zagramy, będzie to Carrot Rush, która... Jezus Maria, jakie to było głośne! Ogólnie chodzi w gierce o to, że jesteśmy takim oto króliczkiem, no i zaraz ogólnie zobaczycie, o co chodzi, tak więc klikamy sobie play, patrzcie, co się dzieje, przeciągamy sobie myszką i mamy trampolinkę i teraz naszym zadaniem jest kierować naszego króliczka tak, żeby zebrał jak najwięcej marcheweczek. Niestety nie wyskoczyła cutscenka, bo chciałem wam pokazać cutscenkę na samym początku. Temu króliczkowi po prostu kosmici wykradli te cholerne marchewki. Niestety spadłem, nie udało się. Musicie mi uwierzyć na słowo, że chodzi tutaj o to, że wredni kosmici ukradli naszemu króliczkowi po prostu marcheweczki. Teraz naszym zadaniem jest oczywiście wspinanie się, powiedzmy, po jakichś takich dziwnych, zielonych, glutowatych, kurde, trampolinkach i zbieranie, prawda, marcheweczek, żeby nasz króliczek wielkanocny był uradowany i, prawda, przyniósł nam dużo jajeczek wielkanocnych, czy jak to tam się kuźwa robiło, nieważne. Tą stronę sobie troszeczkę, oj, staram się tutaj wbić jak najlepszy wynik, no i oczywiście będziecie mogli, jeżeli zagracie sobie w taką gierkę, będziecie mogli mi się oczywiście w komentarzu również pochwalić, jaki był wasz wynik, jeżeli chodzi o te gry, bo no to pomimo tego, że wydaje się to prostsza gra, jest naprawdę trudną grą, jest najtrudniejszą grą na świecie. Tu się nie będę przejmował, musimy zebrać jak najwięcej marchewek, a gdybym tak robił takie wolniejsze te skoki, w sensie tak nie za bardzo się skupiał na pnięciu w górę, tylko na zbieraniu marchewek. Może to by było całkiem okej, ale na razie 10 metrów to jeszcze nie jest najlepszy wynik. Fajne jest to, że ta trampolina zostaje, tylko niestety potem zapominam, że muszę stworzyć kuźwa następną, żeby mi nie spadło. Powiedzmy po 5 podejść do każdej takiej gierki, myślę, i wtedy będziemy mogli sobie jechać dalej, oczywiście z kolejnymi, bo mam ich troszeczkę. Co tu się zbugowało? Mam oczywiście więcej dzisiaj gierek, to nie będzie jedna jedyna gierka, jaką dzisiaj <laughs> zagramy, dlatego mam nadzieję, że za każdą gierkę łapeczkę w górę zostawicie, bo będzie łącznie 5 gierek, więc 5 łapeczek w górę myślę, że powinniście jak najbardziej zostawić. Pniemy się do góry, na razie idzie nam całkiem, całkiem okej. Jest elegancko, naprawdę jest elegancko. Dobra, musimy zbudować inną. Super. Niestety nie możemy super długich tych trampolin budować, więc musimy się naprawdę skupić niesamowicie, żeby powiedzmy ta trampolinka nas wbiła troszeczkę wyżej. Jesteśmy na 50 metrze, także ludzie, idzie nam całkiem spoko, tylko nie zbieram za bardzo tych cholernych marchewek, dlatego powinienem troszeczkę bardziej na środek wbić. Oj, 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 dobra, jeszcze udało, uratowałem cię, króliczku, możesz mi kuźwa dziękować. Ja se tu zrobię tak, w ten sposób, tu przez skrzyneczki, lecimy dalej, lecimy do góry, elegancko. Teraz sobie tutaj skoczymy, patrzcie, jak mi teraz idzie, to jest złote podejście, to jest to podejście, które będzie tym najlepszym podejściem do tej gry, tylko O, to jeszcze mi się udało jakimś cudem dzięki tej magicznej skrzyneczce uratować naszego króliczka. Jesteśmy na 75 metrze. Jeszcze jesteśmy w stanie zrobić tutaj całkiem sporo. Jestem ciekaw, ile mi się tutaj uda, bo to będzie naprawdę moje jedyne, najlepsze podejście i na pewno nie powtórzę tego w żaden inny sposób, dlatego będę starał się zrobić to jak najlepiej tylko potrafię po prostu i tak dziwnie sylabilizuję. No i trochę się kurde zawiesił tutaj, pomóżmy naszemu króliczkowi, zróbmy tutaj trampolinkę i przeskakujemy sobie tutaj w boczek elegancko, nie ma żadnego problemu, troszkę w bok, tutaj proszę mi nie uciekać. O, tu, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, nie, aj, zdupiłem totalnie. Dobrze, najlepszy mój wynik 127, jestem zadowolony, lecimy do następnej gierki. Dobrze, kolejną naszą gierką będzie Rabbit Jump, czyli chodzi tutaj o to, że jesteśmy takim właśnie króliczkiem i mamy różne przeszkody. Naszym zadaniem jest oczywiście kliknąć w odpowiednim momencie, żeby wbić się jak najwyżej. Oczywiście na początku jest bardzo łatwo, nie ma z tym... Chciałem powiedzieć, że nie ma z tym żadnego problemu, po czym kurde magiczna jakaś kulka z jakiegoś tam mnie rozwaliła. Nieważne, tego podejścia nie było. Jedziemy od zera, po prostu 5 podejść jak najlepszych, zobaczymy, mam nadzieję, że się uda. Tutaj nie powinno być żadnego problemu, jak mówiłem, ta gra jest bardzo łatwa, tylko trzeba po prostu się skupić, zobaczyć, jaki powiedzmy poziom jest następny, żeby nie było, że prujemy przed siebie po prostu, bo nam to po prostu nie wyjdzie. 9 punkcików mamy zebranych, także nie jest najgorzej, może być zdecydowanie lepiej. A to o, się tutaj przesuwa, czy wskoczymy na to? Nie za bardzo, tutaj były z boku kolce. Próbuję pobić swój wynik 15, miejmy nadzieję, że mi się to oczywiście uda zrobić. Oj, nie wskoczyłem niestety tutaj, to sobie się przesunie. I teraz sobie skoczymy i teraz powinniśmy tu wskoczyć elegancko. Teraz przeskoczymy i będziemy lądować elegancko. Na samym krańcu tak naprawdę żeśmy wylądowali, ale to jest ważne, że się udało. Tu skaczemy sobie dalej. Na razie 7 punktów, nie jest najgorzej. Te platformy są dosyć trudne do skoczenia, szczerze mówiąc. Dobra, ona się dosyć wolno przesuwa. Goni mnie żaden czas, ani tym podobne rzeczy, więc mogę sobie powiedzmy próbować kilka razy. Nie mam żadnego stresu na jakieś tam presje czasowe i inne takie. I teraz skaczemy i lądujemy elegancko właśnie na tej oto platformie. Tutaj ścianki nam się zamykają spokojnie. Na razie mam 12 punktów. Czy uda mi się pobić mój rekord 15? Miejmy nadzieję. Teraz możemy sobie przeskoczyć. Myślę, że damy radę. Dobrze. Mamy 14 punktów. Będzie 15 punkt. Będzie 15 punkt, czyli uda mi się przebić mój rekord. Chyba w tym momencie pobiłem swój rekord. Dobrze, dokładnie tak. Mamy 16 punktów. Jeszcze raz. Teraz to się przesunie. Pyk. Teraz i oj, ty, to jeszcze szybciej troszeczkę muszę. Teraz i to się przesunie. Ło, prawie mnie te kolce walnęły. Ja to dam radę, dam radę. Pyk. Teraz. Nie! Następną gierką, jaką sobie dzisiaj przegramy, czy tam zagramy, znaczy, nieważne, jest Easter Bunny Differences. Będziemy oczywiście szukać różnic. Ja sobie wezmę na tryb easy, bo ja jestem bardzo słaby w takie gry, także zobaczymy. Szukamy oczywiście różnic. A, w ten sposób, czyli tutaj mamy myszka, tutaj mamy nasz kursorek. Dobra, widzę tutaj na pewno ptaszka, to będzie na pewno jedna różnica. Jedziemy dalej. Które będzie jeszcze tutaj różnica? Dobra, tutaj nie mamy pagórka, jasne.
Tutaj nie mamy motylka. Proszę mi nie odejmować, przepraszam bardzo, punktów, skoro kliknąłem w motylka, goddammit. Dobra, tutaj nie mamy chmurki. Tu jeszcze mamy oczywiście kokardkę na naszym koszyczku i mamy 95 punktów. No gdyby mi to tylko dobrze kliknęło, to by było wszystko ok, ale dobra, mamy oczywiście drugą tutaj chyba ilustrację, którą musimy porównać. Dobra, tutaj na pewno jest grzybusiek, tutaj się różni nasze jajeczko, tutaj nie mamy szaliczka, tutaj jest jakiś coś, nie wiem co to jest, jakiś kamyczek czy coś innego. A, tutaj nie mamy na słoneczku takiego mignięcia. Dobrze, jedziemy w takim razie dalej. To powiedzmy sobie, jak robiliśmy 5 podejść do każdej gry, to tutaj zrobimy sobie 5, powiedzmy, plansz, jeżeli się oczywiście uda. Tutaj mamy na pewno jakiegoś tam pisklaczka, kurczaczka czy innego dziobaczka. Tutaj mamy jakieś oczyska złowrogie, które się tutaj na nas patrzą. Tutaj mamy na pewno grzybka. Na pewno będzie to jeszcze płot. I cóż możemy jeszcze tutaj takiego znaleźć, jako będzie różnica? Halo, gdzie to coś będzie? Nie mam pojęcia. Szczerze mówiąc, mam problem i nie widzę tej różnicy tak na dobrą sprawę. Grałem już wiele trudnych gier, ale ta jest zdecydowanie najtrudniejszą, bo no nie mogę znaleźć różnicy. Czy mogę podpowiedź? Mogę użyć podpowiedź. Aha, cień. Poważnie? Szczerze mówiąc, nie zauważyłem tego naprawdę, co tam by było. Dobra, mamy tutaj pajęczaka brzydkiego, który jest tutaj, będzie nas tutaj straszył. Tutaj mamy znak stopu. Tutaj mamy gdzieś na pewno pewnie jakieś jajeczko się będzie różniło 100%, tylko że ono jest tak niesamowicie niewidoczne. Dobra, tutaj oczywiście chorągiewka. Tutaj mamy jeszcze jednego pisklaczka, którego tutaj nie ma. Dobrze. I jeszcze w takim razie jedna różnica, którą musimy znaleźć, którą będzie tutaj oczywiście ten płot, ponieważ tutaj jest... Jak mam kliknąć? Musiałem kliknąć akurat w daną tą belkę, żeby to się zaliczyło. Nieważne, w takim razie jeszcze chyba ostatni, to jest chyba piąty, nieważne czy to jest piąty, ale zobaczymy. Dobra, mamy tutaj pszczółeczkę. Dobra, tutaj nie ma kwiatuszka, tutaj nie ma jajeczka, to jest na pewno pewne. Gdzie te różnice mogą być, nie mam pojęcia. Te jajka są takie same. Mamy 4 podpowiedzi, więc wykorzystajmy sobie dwie. Okej, listek, no to powiem wam szczerze, dosyć trudna różnica do wypatrzenia. I jeszcze jedną rzeczą to będzie ta łodyżka, no to tak troszeczkę strzelałem, że to będzie ta łodyżka, ale w sensie ta łodyżka albo jakaś inna, ale nieważne, mimo wszystko się udało. 485 skora, jak najlepiej, jak najbardziej, dobrze mi poszło, ja jestem zadowolony, a co, ale Jezus Maria, jestem strasznym w znajdowaniu różnic. Easter Egg Designer, czyli będziemy designować sobie... Okej, będziemy designować sobie oczywiście jajeczko, instrukcja, bla, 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 ja nie potrzebuję żadnej instrukcji, ja sobie dam radę bez tego. Okej, wybieramy sobie w takim razie tutaj wzorek. Mamy w paseczki, w fale, w zygzaczki, w kreseczki proste.
2,000 years later.
Na razie klasyczne paseczki. Co mamy tutaj? Możemy dodać mu oczka, listki i inne takie. Dodajmy mu, wiecie co? Zrobimy tak, czekajcie. Damy mu taką ładną buźkę. Myślę, taką uśmiechniętą, fajną buźkę. Proszę bardzo. Damy mu jakieś na pewno oczka, tylko może niech to będą oczka na przykład gwiazdki. On będzie miał normalnie gwiazdki w oczach. Damy mu na przykład o takie piękne, patrzcie, jaki będzie miał tutaj normalnie oczyska takie zapatrzone, normalnie gwiazdeczki, jakby zobaczył coś przepięknego, na przykład Że zostawiliście łapkę w górę pod tym odcinkiem, to będzie bardzo fajnie. W tym momencie to jajeczko będzie bardzo, bardzo zadowolone. Serduszka mamy, proszę bardzo, możemy tutaj mu dać serduszka na, prawda, na policzkach. Będzie so kawaii. Tu możemy mu dać w ogóle diaksa na czoło. No i dobra, dodajmy do tego jakieś w takim razie kolory. Oczywiście tak, zróbmy mu najpierw buzieczkę. Czemu tak? Tu będzie czarne z tyłu oczywiście. Ząbki oczywiście muszą być białe, bo czemu by nie? Taki może różowy bardziej, będzie różowy, myślę, pasował, a za to czerwone będą serduszka na jego boku. I zróbmy go takiego bardziej zgradientowanego, w sensie tak tutaj będzie w ten sposób, a tutaj będzie troszeczkę jaśniejszy. Gwiazdeczki oczywiście zrobimy, myślę, żółte, bo będą takie piękne. I teraz jeszcze tutaj damy sobie na przykład brudkę tą całą, damy sobie na taki zielony, tu będzie jakiś inny i tu na przykład też będzie zielony. Tutaj możemy sobie dać natomiast jakiś, prawda, ten nie za bardzo tutaj pasuje, więc dajmy tutaj może jakiś taki bardziej mocno niebieski. O, na przykład coś w tym stylu. Tutaj jeszcze można dać jeden kolor, który się tu chowa pod spodem, taki oto inny. No i na przykład ten tutaj dokończymy sobie w ten sposób oczka. I mamy nasze pierwsze oczywiście pokolorowane jajeczko. No zajebista gra. No i dobrze, ostatnią grą, którą dzisiaj sobie przetestujemy, będzie Carrot Quest, czyli tutaj polega to na tym, że przesuwamy naszego króliczka w stronę, powiedzmy, takich tutaj woreczków z marchewkami i ten nasz króliczek musi przepychać te woreczki z tymi pomarańczowymi warzywami, o których przed chwilą zapomniałem. Chodzi o marchewki oczywiście. Przesuwamy te marcheweczki w te oto doły, żeby, prawda, tutaj pięknie, ładnie wyrastało nam drzewko marchewkowe. Musimy to jakoś ogarnąć w jak najmniejszych ruchach, więc myślę tak, przejdziemy sobie, to tutaj nie możemy, przejdziemy sobie tak, przepchniemy sobie to tu, to nie był najlepszy pomysł, przepchnijmy sobie to tutaj, teraz przejdziemy tutaj i przepychamy to tu. Każde kroki się liczą tak naprawdę, które robimy, także przepychamy to oczywiście tutaj, przechodzimy sobie. Troszeczkę za daleko żeś to wypchnął. Miało być dobrze, miało być dobrze, ja to idealnie rozplanowałem, to nie, to menda przepchnęła mi kuźwa na sam dół. No normalnie idiota, nie królik, no. Teraz już wiem, o co chodzi. Tu przepychamy sobie w ten sposób, idziemy sobie oczywiście tutaj. Nie tak, kurna, tylko przechodzisz sobie tutaj, przepychasz ten zasrony worek tutaj na dół. Idziesz sobie w takim razie tutaj na górę, bo przecież muszę mu kliknąć dookoła, bo on nie rozumie, że ma przejść dookoła. Teraz przepychasz ten worek tutaj. No i dalej utknąłem, no. Czemu ta gra jest taka trudna? A bo ja tutaj to jest królik! To ogarniam, to się robi tak, patrz, ja już teraz wszystko robię. Dobra, tutaj, tutaj, oto przechodzę tutaj, teraz robimy tutaj, teraz przechodzę elegancko tutaj, przechodzę tutaj i klikam tutaj w takim razie. Tu ma być królik, a tu ma być to. Teraz przechodzę dookoła tutaj i klikam to tutaj. I teraz wszystko jasne, Jezus Maria, czy naprawdę ja tyle razy musiałem podejść do tego poziomu, żeby go przejść? Tutaj musi być nasz króliczek. Tutaj, teraz przyjdź tutaj i przepchnij to tu.
Teraz możesz podejść do tego, teraz idziesz do tego, przepychasz to tu i teraz przepychasz to tu. Chyba za dużo ruchów robię, ale nie jestem pewien. Teraz masz iść tu, teraz tutaj i teraz tutaj. No i wszystko jasne, 52 ruchy, punches 22, czy będą trzy gwiazdeczki? Jeszcze trzy gwiazdeczki się łapie, także elegancko. Dobra, idziemy jeszcze jeden jakiś, myślę, poziom. Tu, teraz tu, tu i tu. Jakie jak ci zaraz to kuźwa się zdziwi. Teraz tutaj, bo muszę przejść naokoło, bo on nie ogarnie, że ma przejść naokoło. Teraz ma stanąć tutaj, przejść tutaj i przepchnąć to tutaj. Czy będą trzy gwiazdeczki? No i elegancko, no i dobra. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jeżeli wam się oczywiście spodobał któraś oczywiście z tych gierek, to zostawcie łapeczkę w górę. Pamiętajcie o tych komentarzach jajko, bo zasypcie tutaj ten filmik jajkami waszymi po prostu komentarzami. Zespamcie go totalnie. Wbijajcie oczywiście na Facebook, Instagram, wszystkie social media w opisie. Wesołych świąt ode mnie dla was i oczywiście zostawiam wam bicusia. No i widzimy się w następnych odcinkach na moim kanale. Trzymajcie się, no i cześć.